Dzień dobry, byki, byki. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Prognoza roczna na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To jest rok numerologiczny dziewiąty. W połowie września wchodzimy w jedynkę. Czas generalnie dla wszystkich globalnie ten rok będzie czas dużych zmian. Myślę, że i w życiu osobistym, i właśnie tym globalnym byciu na planecie Ziemia dużo się będzie działo. Dziewiątka zamyka różne sprawy, a jedynka otwiera, tak oczywiście w dwóch, w dwóch słowach. Ale zobaczmy, byki, co Wam przyniesie ten, ten nowy rok. <laughs> Witajcie dnia pierwszego, tak? Pamiętajcie, że czytania są ogólne, w związku z tym potraktujcie to może jako wskazówki, inspiracje albo dobrą zabawę. Może coś wniesie do Waszego życia, bo na dokładny rozkład roczny to, ta, to długo trwa i no, każdy, każdy miesiąc, ja właściwie robię takie rozkłady, że omawiam każdy miesiąc. E, więc tutaj tylko też globalnie, ale y, może coś z tego dla siebie, drogi byku, wyciągniesz. Dziękuję, że jesteście. Kanał przekroczył cztery tysiące, to dzięki Wam, e, Waszym subskrypcjom, e, komentarzom, lajkom. E, zaczęły mi widzieć e, algorytmy YouTube'owe, bo e, proszę ci, którzy jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to, to się nie wiąże z żadnym zobowiązaniem wobec mnie. To jest wspieranie kanału po to, żeby mnie zobaczyły algorytmy i żebym była bardziej widoczna na YouTubie. To jest, tak działają subskrypcje. Ja nie mam z tego żadnych korzyści, tylko korzyści ma kanał, który dzięki temu po prostu się rozwija. I zachęcam, żebyście obejrzeli te filmiki, gdzie macie ascendent, planety osobiste. Link będzie w opisie, w opisie filmu, bo to Wam da większą perspektywę. Czasami ascendent bywa ważniejszy niż znak solarny. A, no, a jeżeli chcesz mieć kontakt ze mną, to zapraszam na mojego maila. Też jest w opisie filmu. To co, drogie byki, myślę, że powiedziałam wszystko. Yy, to zaczynajmy. Jaki będzie, czytanie będzie inne niż to, które robię miesięczne i dla, bardziej takie właśnie ogólne, dlatego że pomyślałam sobie, no i tak robię miesięczne te czytania, no to, to jest inny trochę rozkład. Zobaczmy kartę na rok dla Ciebie, drogi byku. To Król, król monet. Czyli będziesz chodził po ziemi tak, jak lubisz, pełną stopą. Jakie wyzwanie dla Was w tym roku będzie? Król kielichów. Serce czy rozum? Co masz w swojej głowie? Jakie cele może, może obierzesz? Z, znowu? Barany miały też tą. Czyli mówiłam, globalne zmiany. To piątka, piątka miecz. Co odejdzie od Ciebie w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Czwórka kielichów. No tak jak się... <laughs> Ale macie przed sobą wyzwanie. Jaki masz program w podświadomości? Będę Wam wrzucała, bo się czasami mnie pytacie, jak to robić, skąd wiedzieć, yy, jaki jest się program ma. Właśnie nie, nieświadome przekonania, które mają na Ciebie ogromny wpływ, drogi byku. A z pentakli. Mhm, nie wychylaj się. Co Ci przyniesie rok? A z buław. Byki. Bardzo na pierwszy rzut oka naprawdę dobry rok przed Wami. Do tego jeszcze do, do karty są przetasowane. Do, dopytajmy. Sprawy zawodowe, finansowe w tym roku, jak się będą układały dla byków. Trójka buław. Mhm. Ale podobne mają barany. I sprawy uczuciowe, emocjonalne. Dziesiątka mieczy. Brawo, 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 brawo. No, wykazałyście się. No dobrze, zacznijmy od karty na rok. To będzie rok, w którym, byku, będziesz się skłaniał, znaczy będziesz rozważał, co chcę posiadać, mieć. Konkret. Czy to będzie mieszkanie, samochód, dom, czy kupić mieszkanie pod wynajem, czy wynająć mieszkanie, czy wziąć kredyt. Właściwie większość roku będzie polegała na tym, że będziesz rozważał i głównie koncentrował się nad sprawami materialnymi, ale też pieniędzmi, czyli jakie masz zasoby, gdzie możesz zarobić, e, gdzie możesz ulokować, co możesz z tymi pieniędzmi zrobić, a, e, ale też ja tu widzę, mm, gdzie mogę zarobić.
Bo znudzi ci się, <clears throat> znudzi ci się, drogi byku, ta sytuacja materialna, którą masz obecnie. Będziesz dążył do tego, żeby stać się osobą, może nie zamożną, bo to trudno dla każdego, yy, znaczy co innego, ale na pewno będziesz w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym dążył do tego, żeby stać się zamożniejszy. O, to na pewno. I właściwie większość Twoich działań, e, będzie skierowana na, na ten nurt. Wyzwaniem będzie, e, dla Ciebie przy, przy takiej, przy takim sposobie myślenia, wyzwaniem dla Ciebie będzie, byku, co w życiu się liczy, czy to znaczy, e, czy tylko nie patrzeć na nic i iść po trupach do celu i e, kosztem rodziny, nie wiem, zdrowia, znajomości, e, tylko budować tą karierę swoją, czy pozycję zawodową, bo jak wiadomo, budowanie kariery czy poszerzanie zamożności, wszystko wymaga czasu. A ty w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będziesz bardzo zajęty na właśnie na w tym, a gdzie mi to znowu, ja i moje, moje umiejętności techniczne. Obejrzycie mój sufit? Poczekajcie, co ja mam teraz zrobić? Nie, przełącz. O, o, o! Stój! <laughs> Ach. Tak, to teraz oglądacie moje mieszkanie. Przełączymy się na trochę inaczej. Teraz oglądacie moje spodnie. Nie rozłączam się, bo mi jest szkoda. Ja to zaraz wypośrodkuję. Jest. Dobra. Więc e, wiadomo, że jeżeli będziecie kierować się e, tą drogą em, budowania ścieżka, ścieżki kariery, to, no to to zajmuje czas. Żeby coś osiągnąć, trzeba temu da-, poświęcać dużo uwagi. I wyzwaniem będzie, e, życie prywatne. Możecie nie mieć czasu na życie prywatne i staniecie przed wyborem takim: mieć czy kochać, budować karierę, czy jednak budować relacje. Co karty Wam tu radzą? Wy będziecie bardziej przy tej czwórce kielichów, bo tak jakby wynikało, że nie każdy z Was, byki, macie fantastyczną relację, to pójdziecie teraz, no to skoro nie mam tej fantastycznej relacji, to <laughs> może przynajmniej będę miał fantastyczną karierę. Ale Będziecie chcieli kochać, dlatego to będzie w tym Królu Kielichów takie wyzwanie. Każdy chce, każdy chce kochać. I to będzie dla Was trudne. Jak rozdzielić tą chęć, która Was będzie pchała do zdobywania, do posiadania, yy, i wyrównać tą chęć, że chcemy kochać i być kochanym. Czy to się da? Da się. Wymaga ogromnej dyscypliny, samozaparcia i wiary w siebie. Czy tym trzeba właśnie by się przejrzeć yy, temu, co ty masz w głowie. A ty w głowie, on się nawet trzym, łapie za tą głowę. Jakie cele wybrać? W piątce, w piątce mieczy przestań się bać. Jeżeli masz jakieś pragnienie, jeżeli chcesz być kimś, to się nim stań. A jak to zrobić? Zrobić. Po prostu zrobić. Zacząć robić przynajmniej. W, w nowym roku my tak chętnie te, jak to się nazywa, noworoczne co? Obietnice? <clears throat> Ponieważ ja tego nie robię. Ja robię to codziennie, bez względu na to, czy jest nowy rok, czy nie. Jeżeli mam coś zrobić, to to robię. Oczywiście, że się przewró- przewracam parę razy, no pewnie, ale trzymam się pewnych, pewnych wytycznych, więc i przestałam się bać. Albo robię z lękiem, że się nie uda, tu jest to, że nie wyjdzie, że splajtujesz, że będziesz wyśmiewany, że nikt tego nie doceni i nie uszanuje i że będą e, o tobie plotkować i mówić, że, no, że nie dałeś rady. No i to się przewrócisz, wstaniesz i zrób jeszcze raz. Na tym polega życie. Tego się uczymy. Więc budowanie tej, tej swojej ścieżki może być z lękiem, bo my się nie boimy wtedy, kiedy jesteśmy w strefie komfortu. Tak jak mówiłam, tu się pokazują zmiany. Nie bój się zmian. Zmiana jest dobra, zmiana rozwija. Nawet jeżeli na pierwszy rzut oka wydaje ci się, że ta zmiana jest straszna, to potem często po upływie jakiegoś czasu okazuje się, że ta zmiana wyszła ci na dobre, tak? Że, że dobrze, że tak się stało, co początkowo było czymś okropnym. Ale też nie da się przewidzieć. Życie polega trochę na ryzyku, trochę na tym, żeby zaryzykować, żeby z drżącym sercem robić, żeby zmieniać.
Z ludzi, którzy nam towarzyszą w życiu, miejsce zamieszkania, zawody, branże. Teraz świat polega na, na zmianie i ciebie takie zmiany czekają. I ty masz w głowie zmiany, dlatego jesteś tutaj na kanale, bo chcesz, nie wiesz jeszcze dokładnie, w którą stronę pójść. I tutaj, jeżeli mamy dwóch królów, słuchajcie, oni mogą żyć w symbiozie. Ziemia i woda absolutnie się wspierają jako żywioły. Więc da się, jeżeli poświęcisz swojej pracy, swoim budowaniu kariery, zarabianiu pieniędzy osiemdziesiąt, siedemdziesiąt procent, to jeszcze masz trzydzieści procent, dwadzieścia procent na życie prywatne i dziesięć procent, które można podciągnąć pod życie prywatne, na przyjemności i życie, tak? Bo po, nie widzę tu po połowie trochę. To może y, negocjujmy, sześćdziesiąt kariera, czterdzieści sprawy prywatne. I wtedy, wtedy tylko y, no, trzeba konsekwentnie to robić. Czyli jak masz coś do zrobienia, nie odkładasz na później, a tutaj, jeżeli chcesz budować jakąś relację, to wyjdź z marazmu czwórki kielichów, dostrzegaj szansę, dawaj osobom, które są wokół ciebie, czy które będziesz spotykać w tym roku, szansę na otwarcie, na poznawanie ich. Bo potem się budzimy z ręką w nocniku, przychodzi do mnie moja klientka, która ma dobrze prosperującą firmę, ale jest sama i mówi tak, trochę za, na dziecko to już jest trochę za późno, a, a ja chcę partnera. Ja mówię, no ile możesz mu czasu poświęcić? Na szukanie, na by, bycie aktywnym w szukaniu partnera. No niewiele. No to jak to? To jest twój priorytet? To zastanówcie się, co będzie w tym roku waszym priorytetem. Na pewno będziecie chcieli kochać i być kochani. Ci, co są w parach, okazujcie swoim drugim połowom więcej tej miłości. Bo, bo, bo tutaj mamy to do, do, dogadanie, bo to nie są karty miłosne. Oj, odwrotnie. To nie są karty miłosne, ale kochać możemy się nauczyć, możemy się nauczyć mówić drugim osobom, że są, że są dla nas ważne, że są fantastyczne. Jak nie wyjdziesz i będziesz się bał w tej dziesiątce y, mieczy, że miłość rani, to już przechodzimy do tych y, twoich programów, że miłość rani, że y, co tam jeszcze, miłość nie popłaca, że albo pieniądze, kto ma szczęście w miłości, ten nie ma pieniędzy, albo kto ma pieniądze, ten nie ma szczęścia w miłości, a to jest prawda. Tu posprzątaj sobie w głowie. Ale przede wszystkim przestań się bać. I y, rada była, przy, rada jaka jest przy piątce, piątce mieczy, Jak rano myjesz zęby, to mów do tej osoby, którą widzisz, że jest świetna, że ją szanujesz, że ją lubisz, że, że może nawet ją kochasz, bo ona ci będzie towarzyszyć przez całe życie twoje. I najpierw od tego zacznij, a potem zacznij dostrzegać piękne rzeczy, piękno tego świata, nie tylko brud tego świata, bo w życiu jest i to, i to, i białe, i czarne. Ale im bardziej będziesz się skupiała na białym, tym czarne będzie, będzie cię mniej dotykało. Bo ludzie, którzy są toksyczni, odejdą od ciebie, będziesz inaczej miał, inne miał wibracje. Dostrzeganie piękna, dobroci, miłości powoduje produkowanie wszystkiego tego więcej. A jeżeli, a przyjdzie na pewno taki moment w styczniu, że dostaniesz baseballem po głowie, to tylko co mam, co mnie ma to nauczyć, jaka to jest dla mnie lekcja. Tu się przewróciłem, poleżę, poleżę, popłaczę, wstaję, otrząsnę się i, i patrzę dalej, żeby nie po-, wyciągam wnioski, żeby nie popełniać tych błędów. Dlaczego przyciągam takich mężczyzn, a nie innych? Dlaczego przyciągam takie, a nie inne kobiety? Dlaczego mam takie relacje? Na te pytanie ty znasz wszystkie odpowiedzi, a za pomocą kart można je pięknie powyciągać. Tylko co? Co jest schowane? Boimy się tam e, szukać. Bo a nuż coś znajdziemy i żyjemy w tym. E, tutaj mamy taki program dotyczący bogactwa. Ty, byku, na, i lęku tego, że zaczynasz na nowo. W każdej chwili możesz zacząć na nowo. Tak jak zaczynasz dzień pierwszy, to każdego dnia w roku może być dzień pierwszy dla twojego biznesu, dla twojego fitnessu, dla twojego jedzenia, dla twojego sposobu patrzenia na świat, dla twojej otwierania się na miłość, na, na wszystko, otwieranie się na ludzi. Lęk i przed początkami, lęk przed szukaniem. I przejrzyj, przyjrzyj się temu, co ty myślisz o, na tematy pieniędzy, co to znaczy dla ciebie bogaty, czy jak ktoś mówi, on jest bogaty, jak się z tym czujesz, czy czujesz uścisk, jakiś dyskomfort, czy boli cię żołądek, to bogactwo, czy słyszysz w tym jakąś pogardę, czy słyszysz tam jakieś, że albo bogaty, nie, jak bogaty to na pewno szuja jakaś, kanalia. Bo bogaty wykorzystuje. Poszukaj tego.
A bogactwo jest dobre, bogactwo potrafi dawać innym życie, ratować życie, wspierać, pomagać. Są osoby bogate, które naprawdę są cudownymi osobami, bardzo mają mnóstwo innych, inne osoby wspierają, i czy w początkowym biznesie, czy w życiowych sytuacjach. Popatrz, popatrz sobie, co ty na ten temat sądzisz, drogi byku. To jest bardzo, bardzo ważne. Ym, pracę, finanse. To, jak będziesz pracował, to znaczy w tamtym roku jak pracowałeś, to tak masz teraz. To jest wynik twoich działań. Jeżeli masz dobrze, to znaczy, że dobrze pracowałeś. I nie ma zbiegów okoliczności i nie ma przypadkowych zdarzeń. To są twoje myśli i twoje afirmacje nieuświadomione. I jeżeli borykasz się z może nie, nie, nie problemami finansowymi, ale chciałbyś mieć więcej, to to jest wynik twoich myśli, przekonań. Więc i tak masz, dlatego że tak myślałeś, tak robiłeś. To y, tu jest informacja dla ciebie, pracuj więcej, będziesz miał więcej. Ale pracuj mądrze, z efektami. W Trójce Buław mamy efekty. Wyjdź z marazmu, y, znajdź taką, taką rzecz, która ci będzie przynosiła dochody, ale którą będziesz robił z pasją, że będziesz miał, patrzcie, tak jak ja zwykle, czerwone uszy. I ty wiesz, może nie, nie wiem jak to powiedzieć, bo czasami się wie, a czasami się nie wie, co to jest. To szukaj, próbuj, może tak, może tak, może srak, może tym się będę zajmować, może tym. Widzę tutaj na bardzo, na duży rozwój zawodowy, tylko wykorzystajcie potencjał tych kart. Potraktuj to, jak ja mówię trochę jak mówca motywacyjny, <laughs> no, amerykański, ale tak te karty tu wyglądają. Natomiast w miłości, nawet jak byłeś zraniony, nawet jak cię ktoś kopnął w dupę, nawet jak byłeś w fatalnym związku, single, singielski, albo macie fatalne związki, to po... Dobra, to jest druga rzecz. Single, singielki. To co ja robię i gdzie popełniam błędy w tej dziesiątce mieczy? Czy ja wyciągam wnioski? Czy jestem wystarczająco w czwórce kielichów otwarty na miłość? Czy ja w ogóle wierzę w miłość? Bo przy tej dziesiątce mieczy to jest trochę trudno. Tu jest też sporo zaufania, tu jest też sporo rozmowy. Może jesteś za ostry, za ostra. Może nie dajesz szansy. Przyjrzyjcie się, bo u siebie, czy twoi partnerzy przypadkiem nie byli podobni do siebie, nie mieli jakiejś wspólnej cechy?
Nie wiem. Przykład, który znam osobiście, to że partnerzy, wszyscy partnerzy się spóźniali. <laughs> Ten czas, a jaka to jest informacja energetyczna? Taka, że e, gdzie ty nie szanujesz czasu. Może ci życie przecieka między palcami, nie wykorzystujesz całego dnia. Ale to taka dygresja. To ja mówię o czymś takim. Bo to, co masz, masz na swoje życzenie trochę. To brzmi bardzo okrutnie i zaraz mi możecie powiedzieć, że to jest nieprawda. Ja tak nie uważam. Oczywiście są, tak, dusze się umawiają, ale to są te ramy. A to, co jest w środku tego życia, w dużej mierze zależy od twoich y, myśli, pilnowania myśli, pilnowania serca. Więc jak posprzątasz w swoim sercu, w swoim mindsecie na tematy miłosne, to, to i przestasz, przestaniesz się obawiać tego króla kielichów, że warto kochać. Nawet warto kochać kogoś, kto was nie chce. To jest fajna, bezpieczna miłość. Możesz sobie kogoś kochać do końca życia, on cię nie chce i w związku z tym twoje życie prywatne się nie rozwija, no bo nie otworzysz się na nikogo, bo przecież tamtego kochasz. I jakimś gdzieś tam myślisz, że, że on może zrozumie i wróci. No, no, no nie bardzo wróci, drogie byki. Ale wybór masz. I nie musisz się wtedy z nikim związać, negocjować warunków życia razem, kto za co płaci, robić te wszystkie y, rzeczy gospodarskie, bo przecież jeszcze jedna osoba. To dlatego to jest bardzo, bardzo też, tak też można żyć. Także pooglądajcie to, jeżeli chcesz zmiany, a to jest jako wyzwanie, więc będziecie się borykać z tym, że trudno wam będzie zaufać drugiej osobie. W związkach to jest tak, żeby się nie ranić. Jeżeli chcesz odejść, to, to w Królu Pentakli odejdź. Ale jeżeli chcesz zostać, to okaż serce, zaangażowanie, czułość, miłość, delikatność. Co jeszcze? No, te, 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 te podstawowe rzeczy. No i nie bójmy się kochać. O! Nie bójmy się kochać. Miłość to, to jest e, fajna sytuacja, powiem wam. To kochaj, e, bo mówiłam gdzieś tam i ktoś fajny komentarz napisał i to mężczyzna napisał, tylko nie pamiętam pod którym filmikiem, bo mówiłam o bezwarunkowej miłości. Król, król, król kielichów, to królowa kielichów tak potrafi kochać, ale bezwarunkowo, popatrzcie, kochamy zwierzaki, jak mamy zwierzaki, to je kochamy. Ja miałam kotka, która mi umarła, to kochałam ją bardzo i bezwarunkowo. Więc ja nie mówię o, ale to zacznij od tej bezpiecznej miłości do zwierzaka jakiegoś, do, do przyrody, do natury, do morza, do gór, do, do roślin, do jedzenia, do owoców. Hmm? I to chyba wszystko. No, pokrzyczałam, pokrzyczałam. Macie szansę na naprawdę dobry rok. Tylko bądźcie zaangażowani. Twoja, twój wkład, jaki będzie wkład twój, twoje, to taki będziesz miał rok. Jeżeli zaczniesz sprzątać w mindsecie, w sercu, w ogóle w swoim życiu i pozbywał się lęków, albo robiąc na trzęsących się nogach, to idziesz do przodu, to rozwijasz się. I tego Wam, drogie byki, życzę. Yy, pięknego rozwoju zarówno duchowego, jak i materialnego. Stawiajcie na życie, na, na... Trzeba robić, zarabiać pieniądze, kasę, ale też warto kochać. Przesłanie dla byka, koniec czytania. Buziaki, wszystkiego dobrego. Pa!